Jak to chodzi, patrzcie widzowie.
Ile?
Sześć.
Szkoda, że nie cztery. Kurwa. Chłop co drzwi nie umie. Ja pierdolę. Chłop, chłop sześć lat młodszy i się jeszcze nie nauczył drzwi otwierać.
Nie rób! Coś... Nie, naprawiaj to! Naprawiaj to! Jaki... Weź, dawaj to poprawiam, poprawiamy to. O. Co za debil.
Jezus, jak ta, jaka ta łódź jest obrzydliwa. <laughs> Jakieś tory rozjebane na drodze. Kurwa. Dziura na dziurze. Auto się całe kiwa. Kurwa mać, tu nagle jakieś tory. Kostka nagle pomiędzy torami. Kurwa, jakie to jest gówno. Nie no, jak to w ogóle wygląda? <laughs> Ja dole.
A to... Ee, czemu tu wychodzi owca? Co jest? Ej, ona komuś uciekła, czy o co chodzi? To jest owca tej dziewczyny? Czemu ona ma pieluchę?
Owca W K.
O co chodzi? Ja nie wiem. No normalna rzecz.
Jak zrecytować? A ktoś trafił ostatnio?
No ziomeczek trafił jeden w tamtym tygodniu.
Kiedy ktoś? O kurwa.
W sumie jako pierwszy, bo to odpaliliśmy od czterech tygodni.
Ty to jak maszyny jakieś, jak slotsy.
Znaczy to trafić ten przycisk, nie?
W!
Do recepcji będziesz mógł...
W,
O kurwa! W! W! To co, jeszcze jeden przejazd możemy dzisiaj?
No jak zdążycie, to tak.
A do której jest? To chodź się spytamy, czy to zrobimy z mojego powa, jak damy radę. O kuźwa!
To masz jakby karnet imienny, więc to pięć przejazdów jest dla ciebie.
Aha.
Czyli teoretycznie jakby...
No i idź się przejechać ze swoim P O V, ja poczekam.
No dobra, Dobra.
no. Bo oni też chcieli zobaczyć twój.
O dawaj, ty weź ty jeszcze spróbuj.
Nie, no, ale jak nie To wyjdę na...
Ty, może daję ci podtrzymam.
na...
Ty, no może, może to łatwe jest takie.
Dostestuj sobie jeszcze.
Yy, dodzwoniłem się do S C M B może?
Nie, do pizzerii.
A dobra, to dzięki. To ja bym poprosił w sumie pizzę i tak.
Dobra, na, na dowód czy odbiór osobisty?
Yy, do dowód, dowód, no.
I ogólnie to był taki mocny hardcore. E, no a teraz już mieszkam w
Jeszcze raz napiszesz, jak było z meduzą na Malcie, ci wypielam perma, serio.
Mieszkam.
Skorzystaj z pomocy.
Bylibyście w stanie walczyć o Polskę?
A nie? A pani by była walczyć w stanie o Polskę? Polska górą! A baby do domu!
No.
Ja. No
Tylko przez to, że masz c***ę. Taka jest prawda, sorry.
No rel, ale ty też masz i co? Nie, no ty w sumie jesteś. To gdzie są twoje suby?
A, dobrze odbiłaś, dobrze. Widać, że jesteś już zaprawiona w boju.
A jak?
Więc wyciągamy z walizki, to, ubieramy się z przypadku. Weszliśmy tam, to jest sklep, w którym kupuję Kodak Black i tak dalej, po czym wchodzą Polacy ubrani jak najgorsze kurwa wsiury. Nic tu do siebie nie pasuje. Czy wy to widzicie? Uwaga, zobaczcie teraz to. Patrzcie to.
Patrz tam czapkę chrom, jak ona nie
Uwaga, chłop ma spodnie jak Young, tak kurwa, do koszulki piłkarskiej temperatury.
Do laczków skolimowych, stary.
Do laczków z Kolima, on ma laczki z Kolim.
Ja
Ja Nike Running do Jordanów, uwaga, do tej czapki kurwa Chromka, która jest za mała i mam łeb ściśnięty taki, że mi krew do szczęki napływa. Przecież ja, my wyglądamy jak największe wsiury.
Nie! No way!
Czajnik! Czajnik, ale wiało na dworze, kurwa!
Czajnik, ale po litrze. Dobra, chodźcie na wódę.
Czajnik! Czajnik!
Czajnik K W!
Męski laski? Bro, you're lying to me. Are you drunk? Yeah, it means girls.
Ah, Laski, yes, girls.
Yeah, Laski.
Yeah,
I fuck Poland Laski three weeks ago, yeah.
Where? Here?
Yeah.
Because a lot of Polish girls.
Uh,
Yeah. How many minutes do you with that?
Rozpierdolę cię, ty dziwko jebana! Ej, jesteś skurwysynem pierdolonym! Ale cel! Ej, jaki cel! Nienawidzę cię, ty szmato! Ale...
Aha! Uwaga, zobacz, to nie jest to, że ja idę tam, tylko ja się rotuję. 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 No, bardziej na zasadzie Tak, tak.
A z rękoma co?
Ręce możesz sobie dać tutaj, tylko żeby łopatki były ściągnięte, nie?
Aha.
Bum, bum, bum. Dobra, i dobrze jest się troszkę pochylić przy tym. Tak, bum. Tylko nie pochylać kolan. No jak będziemy to przyspieszać? Przyspieszam, przyspieszam, przyspieszam.